Do serii Żołnierzyki V Space Marines. Mamy nowego wroga. Nazywają się Krwawi Anioły, Primaris Space Marines i Ultramarines. Nie wiem, czy z nimi wygramy, czy wygramy tą wojnę. Są bardzo potężnymi przeciwnikami. Rozwalili już nam z dwie bazy i z kilkanaście czołgów i w ogóle maszyn. Jak to tyl- jak to możliwe? Wysłać tam najlepsze wojska! Jesteśmy gotowi na zabicie tych Ultramarines.
Też ich rozwalę! Jestem jaszczurką, czy, czy, nie wiem, kim ja jestem, ale ich też rozwalę!
Wojska maszerują na wojnę. Abramsy, bar, Rudy sto dwa. Czołgi jakieś bardzo mocne. Abramsy, kurde. To coś, znaczy nie wiem. I tu mamy Star Wars. Dobra, tu no. Jechać, jechać, zabijemy tych, tych sukinsynów.
Space Marines.